Gratulacje, Mateusz. Powiem szczerze, że nie widziałem samej końcóweczki. Jak to wyglądało twoimi oczami?
Znaczy, przy, złapałem przeciwnika ciosem na wątrobę, poprawiłem kilka razy, złapałem go jeszcze prawym sierpem i, i narożnik myślę, że bardzo dobrze jego postąpił, że, że go poddał.
Te ciosy na wątrobę to jednak są zgubne bardzo, prawda?
No jest to bardzo nieprzyjemne odczucie i nie życzę tego nikomu, bo naprawdę jest to niemiłe.
Ale dobrze się czułeś w walce. Pierwsza runda bardzo dobra.
Tak, no jesteśmy dobrze przygotowani. Wiadomo, jeszcze to nie jest jakiś szczyt formy, bo szczyt formy dopiero ma być na Mistrzostwa Europy, ale już jesteśmy, jesteśmy w, w dobrej formie i już teraz z tygodnia na tydzień powinno już być tylko lepiej.
Jest widoczna ta praca na obozach, krótko mówiąc.
No, robimy kawał dobrej roboty, jest trener od przygotowania motorycznego, tu jest, trenerzy są, którzy z nami non-stop pracują, no, no trenujemy ciężko i, i są tego efekty.
A widziałem, że brat się mocno cieszy.
No, dziwne, jakby się brat nie cieszył, no wiadomo, jesteśmy rodziną i
Także to też fajnie, jak masz brata obok, prawda?
no jak najbardziej, tak, jest to niesamowite, miłe uczucie.
Yy, czyli teraz ten yy, główny cel to Mistrzostwa Europy.
To jest tak, docelowy cel, główny cel na tą chwilę Mistrzostwa Europy i trzeba jechać tam w najlepszym nastawieniu i najlepszej formie.
I tego ci życzę.
Dziękuję.